Laptopy dzieciakom mają rozdawać. Morawiecki powiedział, że za miliard złotych kupi kilkaset tysięcy laptopów dla czwartoklasistów. Czemu dla czwartoklasistów, a nie trzecioklasistów albo piątoklasistów? Jakieś badania robili, sondaże, nie wiem, weszli do szkoły, pytali dzieciaków, czy chcą laptopa i z czwartej klasy najwięcej powiedział, że chce, to dostaną, a reszta powiedziała, że niech się sfrajerzyła i nie będą mieli teraz laptopa. W ogóle co to za złom będzie? Kupią to na pewno od jakiegoś handlarza laptopami powiązanego z PiSem, tak jak wtedy od tego handlarza respiratorami. Facet zarobi na tym kupę kasy, dzieciom da jakimś złom, pewnie dużo więcej dzieci w domu ma normalnie jakiegoś dużo lepszego laptopa, ten położą sobie na półce, nie wiem, rzucą w kąt, bawić się tym będą, rzucać w siebie do lombardu, pójdą sprzedać, po co im ten laptop? Czy naprawdę nie możemy żyć w kraju, gdzie każdy kupuje to, czego potrzebuje, a jeżeli nie potrzebuje, to państwo mu tego nie daje? Ja rozumiem, że są biedne rodziny, ale obniżcie im składki czy podatki, to stać ich będzie, żeby kupić sobie tego laptopa, jeżeli go y, potrzebują. A jak wygląda nasza debata publiczna? Jak komuś powiecie, że nie chcecie, żeby państwo kupowało dzieciom laptopy, to się dowiadujecie, że jesteście złym człowiekiem, bo nie chcecie bąbelkowi dać laptopa, bo bąbelek bardzo potrzebuje do nauki tego laptopa. Już widzę, jak ci czwartoklasiści będą uczyć się na tym laptopie, grać będą w C S A, jeżeli na tym pójdzie, czy internet przeglądać, a nie będą się wcale na tym uczyć. I dzieciaki potrzebują też chyba innych rzeczy, nie wiem, roweru potrzebują, rolek potrzebują, PlayStation, muzyki potrzebują, głośników, myszki może do tego laptopa, ubrań na zimę potrzebują, butów potrzebują. I co teraz państwo wszystkim musi wszystko kupować, bo jak nie kupi, to jesteście wtedy złym człowiekiem? Nie, wcale to tak nie wygląda. Jak w tym kraju ma być dobrze, jeżeli ludzie dają się sprzedać PiSowi za laptopa?